Wystarczy kwadrans, by ten mecz zakończył się taką padliną, że hej. Osiem żółtych kartek już masz, czy radę dasz dograć do końca ten mecz? Czwarta przegrana z rzędu już. Minus dziewiętnaście punktów mam, czy radę dam utrzymać się w lidze tej?
Cześć, witam wszystkich bardzo gorąco w tym pięknym jakże dniu, w którym, kochani, Czarni Czarna Białostocka jakimś dziwnym trafem po czterech spotkaniach ma dziesięć punktów. No i to napawa optymizmem. Jestem zadowolony. <laughs> Dawid, cześć.
Cześć.
W końcu jestem zadowolony. Słuchajcie, co się dzieje. No bo w poprzednim odcinku rozgrywaliśmy, słuchajcie, dwa mecze z K S Garbówką i Promień Mońki, gdzie w jednym meczu cztery do jednego, w drugim trzy zero. Kurwa, no od początku sezonu trzy wygrane, jeden remis, który no, no, no trochę mnie tak, kurde, ale cieszę się z tego, co jest, słuchajcie, cieszę się z tego, co jest, bo zawsze mogło być o wiele gorzej, e, a jest dobrze. Więc słuchajcie, z takich najważniejszych informacji odszedł od nas Nasuto, czyli ten napastnik, który grał bardziej w poprzednim sezonie, ale już tutaj nie grał w tym momencie Nasuto, więc sobie poszedł do, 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 do pro, Pionier Brańsk, Podlaska Liga, no i gra w Promieniu, w Promieniu. No nie wiem, no, no tutaj by raczej już nie grał, bo Wasiluk robi mega liczby i jest gitara. Z założeń taktycznych jest jeden mini problem, ponieważ e, Szchre, Boże, Schembri, Schembri jest, słuchajcie, na wyjeździe, na wyjeździe e, reprezentacyjnym U dwadzieścia jeden albo U dziewiętnaście, już U dwadzieścia jeden, więc no on nie zagra siłą rzeczy, natomiast nie ma tutaj tego złego, co by na dobre nie wyszło, ponieważ wrzucimy sobie Łuczaka. I zagra Zalewski po prostu. Tutaj zamiast Bukackiego zagra sobie od początku Antonowicz, on będzie wchodził. Kulchawik na razie zostaje jako pierwszy. No i przed nami, słuchajcie, przed nami Ruch Wysokie Mazowieckie, natomiast Most Białystok zagra sobie z Warmią Grajewo, którą my zremisowaliśmy. Ten mecz u siebie zagramy pozytywnie. Nie zagramy wyważenie, tylko pozytywnie. Jesteśmy w gazie, trzeba to wykorzystać. Eee...
Pipi, ja wsiadam do autobusu.
Dobrze, to już się nie drzyj. Dobrze, kochanie, to, to dobrze. I wracaj. Eee, trzeba by odpisać.
Marcel, zostaw koty. Bo zaraz wrócisz do łóżeczka. Dobra, moi drodzy, Go Go Power Rangers. E, zróbmy coś tutaj, e, Gałązka. Jezus, Frankowski naprawdę, no. E, dobry bramkarz, dobrze, że przyszedł. Miałem co prawda lepszego, ale poszedł se do, na kontrakt półzawodowy. I tyle. O Jezus, Kuchawik. Coś ty zrobił. Kuchawik w kosmos główką. No ale liczy się jako to strzał niecelny. No i teraz Robin próbował, ale też się niestety nie udało. Nad bramką. Kurde, no wyglądamy dobrze. No wyglądamy dobrze, jak to będzie jeszcze nie wiem. Modzielewski, Zalewski, Porębski, Makuszewski, Kiełb. Mógł od razu podać, kurwa, nie, a teraz to z piłką zrobić chłop. Ajajaj, szkoda, ale dobra, jeszcze jest akcja. I jest Wasiluk! Chuja jest, spalony. Siódma bramka by była w sezonie. No ale to dopiero ósma minuta, no dobra, no zdarza się. Zachęćmy chłopaków. Mosp już jeden zero, ja pierdolę, Warmia, zróbcie coś, zatrzymajcie tego hegemona jebanego. Czy, czy naprawdę tylko my go zatrzymamy? <laughs> Nie no, już nie będę tak, taki pewny siebie, wiecie jak to się może skończyć. Antonowicz na spalonym. Twarz. Twarz, twarz, kurwa, jakie nazwisko. No dawaj do Kuchawika. O! Ładny strzał, ale w bramkę. Sześć strzałów, zero celnych, a tylko trzydzieści siedem posiadania piłki. To posiadanie piłki mnie martwi. To posiadanie piłki jest trochę martwiące. My tutaj sobie przesuniemy, bo ja chcę widzieć most, który no u mnie jeden zero jeszcze. Tu widzę ruch, jeden strzał, jeden celny. Oni przynajmniej mają celny. No dawaj tego Wasiluka. No Antonowicz, zagraj to, kurwa, nie strzelaj. Ty nie strzelasz, ty podajesz.
Aj! Daleko nogę dostawił tylko. Ale czemu to nie zaliczyło jako celny? Przecież to był... A, bo do dziesięć teraz dopiero. No co mogę powiedzieć? No walimy w tą bramkę, walimy. Ale nie ma celności. Nie ma celności. Eee, zaraz zrobimy szybko, niedługo zmiany. Nie ma celności. Mam nadzieję, że nie będzie celności u przeciwników. Ja pierdzielę, myślałem, że to będzie bramka. No ładny strzał. Dobra. Kiełb nie ma siły. Czyli wejdzie Zakrzewski. Tu wejdzie Prolejko. Tu wejdzie Jajkowski. Zalewski już... Co ja zrobiłem? Tu miał Jajkowski wejść. Jajkowski. Yy, no i tyle na razie. Tyle na razie. Zainspirowani. No może Prolejko coś tam wyczaruje, kurwa. On jest w gazie trochę teraz. Zalewski, Zalewski, strzela, no niestety. No, no mówię, Prolejko. Wysoki pressing, nie chcemy, nie chcemy ich wypuścić, ale to się może skończyć bramką, się boję. Kurwa, bo... Dobra, mamy, widzicie, jest, widzicie, jest werwa. Biegną do tych piłek, o Jezus. Biegną do tych piłek na szczęście. I kurde. No brakuje okrutnie skuteczności. czternaście strzałów, tylko jeden celny. No brakuje konkretnie skuteczności. Źle się piłka odbiła, cholera. Nikt tu nie kryje, nie! jeden zero przegrywamy. Ja pierdolę, nikt nie krył środka pola. Wbiegł se jak do siebie. Kurwa, ofensywnie, chłopaki, kurwa, walić w tą bramę. Bombardowanie. Nie traćmy teraz punktów, nie róbcie mi tego. Dawid.
Co, tak jak zwykle. Wracasz do swojej dawnej formy.
Wiedziałem, że zaczniesz przegrywać pierwszy.
Zalewski jest, jeden jeden. Jest, jeden jeden. Ty już wiedziałeś, ty kurwa, wiesz co tyle co zjesz, a chuja jesz, to nic nie wiesz. Kurwa, siedemnaście strzałów, trzy celne, człowieku.
No, ja mam dwadzieścia po trzydzieści w meczu.
No to dobrze, dobrze, ale ty jesteś ty, a my jesteśmy czarni. Czyli mamy gorzej, bo jesteśmy czarni.
Wy jesteście skreśleni z lotu.
No chłopaki, zróbcie coś jeszcze. Kurde, no, no dobrze, że nie przegrywamy. Ja wiem, że może to wyglądać tak, jak ja bym nagle zaczął od nich wymagać chuj wie czego. A, no ale dosyć mocne wzmocnienia. No tutaj kurwa dwadzieścia jeden strzałów w meczu. No to jest aż straszne, że my nie strzeliliśmy jeszcze. No mogłeś mu wysunąć, kurwa, wysunąć, stary Modzielewski. Jest! dwa do jednego. osiemdziesiąta piąta minuta. Pięknie, mój ty wychowanku, porębski skarbie, kurwa. dwa do jednego, <laughs> moi drodzy. No zapowiadało się, że przy takiej kurwa bombardowaniu gówno tu wyjdzie, ale może jeszcze ugramy. pięć minut aż doliczyła szmata, no to wiesz co to jest... No i patrz, jeszcze oni z autu wyrzucają, jak tu będzie jakiś go... Dobra. Dobra, dobra. Jeszcze może my coś jebniemy. Robin tutaj na skrzydło. Kurwa. Karny, kurwa, sfaulował w polu karnym. Karny w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. Antonowicz na spalonym na karnym. Jakby z karnego spalony krzyknął, to kurwa. Antonowicz trzy do jednego, ładnie. Czyli będzie dobrze. Pierwsze trafienie. A kurwa tego nie, nie wrzuciłem. Zapomniałem, że Antonowicz gra, kurwa. Ale dobra, niech se gra. No już myślałem, że to będzie tragedia. Powiem wam, że miałem smut-, byłem smutny, miałem złe myśli yy, samobójcze, ale... Ale jest git, jest git. Jest trzy jeden, nawet jak jebną nam teraz, to już nic nie zrobią. I jebną trzy dwa, ale to już nic nie zrobią, bo to koniec meczu jest. No możesz biec z tą piłką, jest dziewięćdziesiąta szósta minuta, chłopie. dwadzieścia cztery strzały, sześć celnych. No w tym meczu straszna nieskuteczność.
Straszna niesku- nies- nieskuteczność w tym meczu. Ale to nic, bo wynik się liczy. Jak to mówił legendarny... Yy, jak to mówił legendarny już tre- trener, tak, nie liczy się styl, tylko liczy się wynik.
Czesław Michniewicz.
Nieważne jak, ale ważne, że... <clears throat> No i co? No i mamy te trzynaście punktów, ale cały czas Most ma te piętnaście, kurwa, no. Czy ty przegrasz w końcu?
Nie.
Kurwa, Warmia, Warmia Grajewo cztery zero, a myśmy kurwa z nimi zremisowali. No, na pewno zaciekle ciekawy będzie mecz przeciwko Mospowi. Widzicie, widzicie jak idzie mi, jak idzie Dawidowi, jak idzie Czarnym, jak idzie Mospowi. Ankieta, kto wygra mecz derbowy, będzie ciężka, choć chyba domyślam się, <coughs> na kogo tym razem będziecie stawiać.
Na most.
Eee, dobra, to był nasz pierwszy czy drugi mecz?
Pierwszy.
Kurwa, bo ja się już popierdoliłem, czekaj, zaraz, bo no pierwszy, pierwszy chyba, nie?
Pier- Pier-
Pierwszy, pierwszy. Dobrze, moi drodzy, no to udało się znowuż. Zalewski, pochwalimy występ bardzo ładnie. Zagrał od pierwszej minuty, nie, e, nie zawiódł mnie na pewno. E, jest dobrze, jest dobrze. E, osiem meczy z rzędu bez porażki, moi drodzy. <clears throat> Bardzo dobrze. W końcu coś innego niż e, osiem meczy bez wygranej. Zaraz sobie, kurde, złą zabawkę. To by se w zębie podłubał. E, no jest gitarka. Gitarka jest. Jeszcze na zgrupowaniu on jest. Dobrze. To musi być tak, żeby było dobrze, musimy gdzieś... Gdzieś musi Dawid pogubić punkty. <clears throat> My musimy te punkty wtedy złapać. Stuknąć w derbach Dawida.
Upnąć to ty się w głowę możesz.
<laughs> Nadzieja umiera ostatnia.
Liczę na powtórkę z tamtego sezonu.
A ja zakładam, że będzie inaczej.
A ja nie.
Myślę, że teraz mamy szansę cię podjąć jakoś, bo to wiesz.
Teraz macie szansę pogrzebać sobie.
Chłopaki się poprawiają na treningach. <clears throat> Chyba zaraz se kawę walnę. Ty, miało nie być wody i dalej jest woda. A ja czternaście, czterdzieści litrów nalał do kuwety.
Takie, takie... <laughs>
Chuj tam, będę z tego robił trzy dni, trzy dni herbatę.
Najwyżej tak.
Przecież nie wyleję kurwa wody, ty to... czterdzieści litrów wody mam wypierdolić?
Miało nie.
No co ty?
Słuchaj, przestało padać, nie? Oni spodziewali się, że jak będą opady, to pompę będą włączali. Jeszcze.
<clears throat> Kowalski chce częściej występować w pierwszym składzie. Ja już porównywałem bramkarzy. I no tutaj w szybkości, psychicznie i ekscentrycznie, no to on jest, no Kowalski jedynie obrona strzałów, no ale nie, Frankowski już mi e, dobrze gra, Kowalski może nie być sobą, a jak się nie chce, to niech idzie. Nie, nie Wulis i tak grał, nie on. E, Czarni Czarna o krok od rekordowej serii meczów bez porażki. Uuu. Marcel, nie rzucaj im tych rzeczy! Kurwa, nie w domu, co to psy są? Te kurwa jak debile biegają. On im rzuca, koty biegają. Kurwa, koty aportują. No ja pierdolę.
<laughs>
Powiedziałem, nie rzucaj im. Nie ma buzi, tylko nie rzucaj im. Jajkowski jest wartościowym elementem tego zespołu. No, oczywiście, że jest. Dobra, teraz tak. Musimy zmienić już tutaj klub sportowy Śniadowo. No i potem druga runda pucharu. Eee, no zaraz go strzelę, no zaraz go strzelę, Marcel! Powiedziałem, nie rzucaj! Kembri wraca. Nasz koteł wraca. Jakieś tam wzrosty widzę, notuję. No i kurde, jakbyśmy teraz wygrali znowu, no to dobrze, dobrze. Widzicie, to jest tak kurwa, że teraz nagle wygrywamy, to człowiek chce więcej, więcej. Klub sportowy Śniadowo i Czarni Czarna Białostocka. No, kont, <laughs> K S Grabówka, no to na pewno kurwa Most przegra. No już jak widzę, gra, Garbówka ich zatrzy-, Grabówka ich zatrzymuje, kurwa. Grabówka to sobie tutaj w tym meczu będzie mogła pobiegać po boisku.
Jak ich Wojciechowski pogoni.
Wojciechowskiego to ja bym chciał od ciebie wziąć, jakbyś go...
Most już jeden zero.
No, ja mówiłem, że tak będzie. No i ty, Czarni, Czarna, Białostocka tak samo. <laughs> dwudziesta sekunda meczu, Wasiluk. Co za kurwa kocur. Ładnie to zagraliśmy. Jeden strzał, celny gol, pach.
A ten ode mnie u ciebie gra w końcu, czy nie?
Tak. Tylko że potem w drugiej połowie Jajkowski za niego wchodzi, nie? Bo Jajkowski też jakoś kurwa kocur w tym, w tym sezonie gdzieś pasuje mu yy, jakby granie jako schodzący napastnik, choć niby podpowiadają asystenci i wszystko, że powinien być skrzydłowym, ale e, lepiej mu idzie jako schodzący napastnik, zresztą takie było założenie taktyczne i zaczął dobrze grać, no i Puchawik też gra. Ja pierdolę, Schembri, lewy obrońca jak zakurwił za pola karnego. No aż miło to się ogląda w końcu, kurwa. <clears throat> Aż miło to się ogląda. Dwa strzały, dwa gole. I tak powinno być co strzał. Trzy strzały, trzy gole. Cztery strzały, cztery gole. Ale czołówa jest teraz, zauważ, patrz jaka czołówa się robi. osiemnaście szesnaście. I siódma Kresowia, ty. No taka kurwa czołówa się robi silna. Ten sezon jakiś pierdolnięty jest.
Zobaczyłem, zobaczyłem Lechię w trzeciej lidze, nic nie mówię.
Oj, obramowanie bramki. No Le- Lechia w trzeciej lidze. Człowieku, co tu się odwala? Zaraz jeszcze trzeba zobaczyć, gdzie Lechia Dzierżoniów jest. I gdzie jest Kotwica, bo widziałem, że Nielba awansowała do trzeciej ligi, nie Kotwica. Choć byli tymi. Choć oni mieli awansować, bo byli liderami, ale nie poszło coś im. No, wiecie, też tam na przykład jeden z widzów mi pisał, że no wzmocnienia, wzmocnienia, testowanie, testowanie, teraz to zrobiłem. Ja mówiłem tam, że no w pierwszym sezonie nie za bardzo jestem w stanie, bo nawet nie miałem jak im dać, pięć złotych mogłem im maksymalnie dać, więc to co to by było? Nic by z tego nie było, a no po prostu trzeba było jakoś przecierpieć i, i poczekać, nie? Kuchawik, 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 no prosto w ręce bramkarza, ale to chyba zaliczy jako strzał celny.
Schembri znowu, on ma problemy kondycyjne straszne. On na początku nie mógł trzydziestu minut zagrać. Rozgrywał się, tak się rozgrywał. Kuch. Ty, tu, ty Kuchawik też jest w przeciwnej drużynie, no ja pierdolę. Strasznie się powtarzają nazwiska w tej, po, tej podlaskiej, kurwa, lidze. Tak, oby tak dalej. Jest motywacja, jest pięknie. Czem...
Mosp już wygrał.
Co?
Mosp już wygrał.
O. Dobra, panowie. czterdziesta szósta minuta. Dobra, niech może... Nie, dobra. Niech jeszcze chwileczkę zagrają i zrobimy zmiany. Po tej akcji. Oj, oj, tak jakoś ta wrzutka taka... Nie mieli, jakby nie mieli pomysłu. Słupek, ja pierdolę, ludzie. Czemuż nie pokazali tego wyrzutu z autu? Dobra, Prolejko, pokaż jakiś kod. Yy, Bukacki wejdź za Antonowicza. Zalewski za Schembriego. Jajkowski za Matuszewskiego. Yy, Jach. No i już się takie wykreowały takie zmiany. Gdzie? Most Białystok. No strasznie to zrobił. No, tam ma ten pilot leżeć, Marcel. Prolejko, no prawie. Podbiegł pod sam słupek. Czemu żeś go zabrał? Tak. Teraz widzę coś, jakiejś akcji ze strony klubu sportowego Śniadowo. Ale dobra. Jajkowski. To to za próba strzału. Mógł jakoś to ładnie rozegrać. Po co walisz z daleka? <clears throat> O.
No zrobi się nerwowo, jak oni strzelą. Już nie takie comebacki widziałem, ale tutaj jak... No.
Jo, pierdzielę się, że to wpadło przez chwilę.
Co ty mój mecz oglądasz?
No.
Nie no.
Jak mu zabrał?
I Bukacki mienił Antonowicza i trzy zero. Ładnie. Bardzo ładnie.
Anta no, Antonowicz był na spalonym cały czas.
Antonowicz byłby naspalony, no. Ładnie, no naprawdę ładnymi wynikami wygrywamy, kurka wodna. Od Wasiluka się odbiło.
Antonowicz taki twój ligowy Szczepan.
Antoni Wrona. <laughs> Teraz szybki comeback i cześć, nie? Ale gra Antonowicz jako ofensywny pomocnik z funkcją wsparcia, ale gra. <clears throat> trzy do jednego. Aż jestem ciekawy, jaka jest atmosfera i zgranie w tym momencie. Za chwileczkę sobie to sprawdzimy. No ale kurde, co ja mogę powiedzieć? No pniemy się w górę, pniemy się. Jest dobrze. Zobaczcie. Czarni, Czarna, Białostocka na miejscu czwartym, Mosp na miejscu pierwszym. <clears throat> dwa zero z Grabówką. Co tu się kurwa? Czemu nie dziesięć zero?
Bo zara puchar.
Ja mam taką drużynę, że...
No ja rotuję zespołem, bo mam dużo zawodników, więc nimi rotuję. A wiesz, puchar fajnie by było wygrać. Puchar wygrać, wygrać.
No takie te rotowanie nie jest jakieś wielkie, bo widzę praktycznie te same kurwa twarze. Te rotowanie coś ci średnio poszło. No. Wszystkich poznaję, których widziałem. No i Radosław Kiełb dostał ofertę. Niech mi ten Kiełb nie odpierdala i nie odchodzi.
Bo byłbym mega złym.
No okej.
No i chyba zrobiliśmy rekord, moi drodzy. Zrobiliśmy chyba rekord. Mm, dynamika. No zobaczcie, zgranie doskonałe, atmosfera bardzo dobra, bardzo dobre poparcie. Kowalski nie, nie jest y, zadowolony, ale mnie to nie interesuje. Zadowoleni jesteśmy my wszyscy, ponieważ czwarte miejsce, szesnaście punktów po sześciu meczach. Dawid osiemnaście w Mospie. Ja się z wami żegnam i widzimy się już w Pucharze w kolejnym odcinku. Cześć!
Tomasz pakuje torbę i marzy o nowym miejscu. Czarni czarna, koniec bliski, nie wróży sukcesu. Depresyjny klimat.